Czekam na ważny telefon. Mam nadzieję, że ruszy o- od stycznia pewna rzecz, na której bardzo mi zależy, związana ze śpiewaniem. E, robię teraz spektakl Czarno to widzę, pomieszani, posortowani. Mm, mamy wspaniałą obsadę. Em, Będziemy grać w Palladium dwudziestego trzeciego, a później po Polsce, więc zapraszam już o, o, z góry na, na koncert. E, Na, ja już jestem na koncercie, bo przed chwilą śpiewała Sasza Strunin, wspaniale zresztą. Jestem zachwycona, ale ja zapra- na razie zapraszam na spektakl. Mam nadzieję, że w przyszłości też na koncert. Tak, zaczęliśmy też działać trochę e, z moim gitarzystą. Mamy fajny numer Cień. Em, Mamy też e, parę innych numerów, em, pracujemy nad nimi, więc myślę, że płyta zbliża się wielkimi krokami. Wydawało mi się, że nie umiem śpiewać. Wstydziłam się, bo dziewczyny były po szkołach muzycznych pierwszego, drugiego stopnia, naprawdę były zaawansowane. Ja nie, nie umiałam, e, nie czytałam nut i tak dalej. Em, I po szkole e, Rinke Rooyen zaprosił mnie do em, programu Jak oni śpiewają. I tam musiałam się nauczyć śpiewać z odcinka na odcinek. Stało się tak, że wygrałam ten program i uwierzyłam w swoje siły, że potrafię śpiewać. Em, uwierzyłam w to do tego stopnia, że em, myślę, że to jest jedno z moich największych marzeń śpiewać na scenach e, w Polsce. E, No i próbuję realizować to marzenie. Em, Absolutnie na początku, no też pamiętam początki swoje, gdzieś tam nagrywałam się na dyktafon, ale jak mówię, wstydziłam się na tyle, że, że uważałam, że aktorstwo, okej, skończyłam akademię teatralną, ale śpiewanie czuję, że to jest moje powołanie w jakimś stopniu i chciałabym dać to światu, podziękować Bogu w ten sposób, że, że jestem na tej planecie i mogę, mogę żyć i być szczęśliwą.